Bóg próbuje mówić do ciebie od wielu dni, ale teraz jest to pilne. Dziś błaga cię, abyś się zatrzymał i posłuchał. To nie jest delikatna prośba, to naglący krzyk z nieba mówiący: przestań dźwigać sam ten ciężar, który cię niszczy. Bóg wie, że jesteś zmęczony. On widzi, kiedy wstajesz rano bez sił, kiedy szeptasz w nocy: nie mogę już dalej. On słyszy każdą modlitwę, której nawet nie potrafisz ubrać w słowa. I właśnie dlatego Bóg poruszył niebo i ziemię, abyś spośród milionów nagrań kliknął dokładnie w to. Ponieważ wiadomość, którą zaraz usłyszysz, nie może czekać ani jednego dnia więcej. Jest tu odpowiedź. Jest tu objawienie, które nada sens całemu twojemu bólowi. Jest tu obietnica, którą Bóg przysiągł spełnić w twoim życiu, ale On potrzebuje, abyś usłyszał. Dlatego nie pozwól, aby rozproszenia ukradły ten moment, który Bóg przygotował wyłącznie dla ciebie. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, jeśli poczułeś, że Bóg naprawdę cię tu przyprowadził, polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych wiadomości. Dziś Bóg chce, abyś wiedział coś, co dotknie najgłębszej części twojego wnętrza. Bóg nie tylko obserwuje cię z daleka. On nie jest Bogiem odległym, obojętnym, zbyt zajętym wszechświatem, by przejmować się twoimi problemami. Nie. W tej dokładnej chwili serce Boga jest całkowicie zwrócone ku tobie. Wiesz o tej sytuacji, która odbiera ci sen. O tym problemie finansowym, który wydaje się nie mieć rozwiązania. O tym pękniętym związku, który sprawia, że czujesz się porzucony. O tej chorobie, która cię prześladuje. O tym marzeniu, z którego zrezygnowałeś, bo wydawało się zbyt nierealne. Bóg widzi to wszystko. I więcej niż widzi, On czuje ból, który niesiesz. Ale nie zostałeś stworzony, by nosić ten ciężar samemu. Nie zostałeś zaprojektowany, by żyć w tym nieskończonym pędzie, w tym ciągłym lęku, w tym paraliżującym strachu. Ten ciężar, który łamie ci plecy, który kradnie ci pokój, który niszczy twoje zdrowie. Bóg nigdy nie chciał, abyś go dźwigał. Słowo Boga jasno mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście zmęczeni i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. To nie jest sugestia, to zaproszenie, to wołanie serca Ojca mówiącego: synu, córko, dźwigasz rzeczy, które ja już poniosłem za ciebie. A wiesz, dlaczego jesteś tu teraz? Bo Bóg błaga cię, abyś w końcu puścił. Puścił kontrolę, puścił potrzebę rozwiązywania wszystkiego samemu. Puścił ten pomysł, że musisz być silny przez cały czas. Puścił dumę, która nie pozwala ci prosić o pomoc. Puścił strach, który cię paraliżuje.
Bóg zna każdą warstwę twojego bólu. On wie o ranach, których nikt nie widzi, o bliznach, które ukrywasz, o traumach, o których nigdy nikomu nie powiedziałeś. On zna to odrzucenie, które naznaczyło cię w dzieciństwie. Wie o tej zdradzie, która złamała twoje zaufanie. Wie o tej stracie, która zostawiła pustkę w tobie. Wie o tej winie, którą nosisz od wielu lat, o tym błędzie, którego nie potrafisz sobie wybaczyć. I dziś przez te słowa Bóg mówi do ciebie dość. Dość karania samego siebie. Dość myślenia, że nie jesteś godny. Dość wierzenia, że jesteś sam. Dość życia tak, jakby ja cię opuścił. Bo prawda jest taka, że Bóg nie opuścił cię ani na sekundę. Nawet gdy ty oddaliłeś się od Niego, On nigdy nie odwrócił od ciebie wzroku. Nawet gdy podejmowałeś złe decyzje, wybory, które cię zraniły, drogi prowadzące do ciemności, Bóg tam był, czekając, aż wrócisz, z otwartymi ramionami, bez osądu, bez potępienia, tylko z miłością. I wiesz, co Bóg chce ci dać teraz? Wyzwolenie. Wyzwolenie z tego dławiącego lęku. Wyzwolenie z tego przytłaczającego smutku. Wyzwolenie z tej winy, która cię zjada. Wyzwolenie z tego strachu, który nie pozwala ci żyć w pełni. Wyzwolenie z tej samotności, która cię konsumuje, nawet gdy jesteś otoczony ludźmi. Ale aby przyjąć to wyzwolenie, Bóg potrzebuje, abyś zrobił coś prostego, ale potężnego. On potrzebuje, abyś uznał, że nie możesz dalej iść w taki sposób. Abyś przyznał, że Go potrzebujesz. Abyś otworzył swoje serce i pozwolił Mu wejść w te najbardziej zranione, najbardziej ukryte, najbardziej kruche obszary twojego życia. Bo dopóki będziesz udawać, że wszystko jest dobrze, dopóki będziesz zakładać maski, dopóki będziesz upierać się, by być silnym samemu, będziesz tkwić w tym cyklu bólu. Ale w chwili, gdy się poddajesz, w chwili, gdy mówisz: Boże, nie dam już rady, potrzebuję Ciebie, to właśnie wtedy zaczyna się przemiana. Bóg błaga cię, abyś to zrozumiał. On nie chce jedynie polepszyć twojej sytuacji. On nie chce jedynie rozwiązać twoich problemów. On pragnie całkowicie przemienić twoje życie. On chce dać ci pokój, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Radość, która nie zależy od okoliczności. Nadzieję, której nie poruszają burze. Cel, który nadaje sens każdemu dniu. I wszystko to jest dostępne dla ciebie teraz, nie jutro. Nie wtedy, gdy poczujesz się bardziej gotowy. Nie wtedy, gdy najpierw uporządkujesz pewne sprawy. Teraz. Ponieważ to jest moment, który Bóg wybrał, aby dotrzeć do ciebie. To jest dzień twojego przełomu. Ale Bóg szanuje twoją wolną wolę. On nie będzie niczego wymuszać. On oferuje, On błaga, On czeka, ale decyzja należy do ciebie.
Czy nadal będziesz dźwigać ten ciężar? Czy nadal będziesz udawać, że poradzisz sobie sam? Czy w końcu oddasz wszystko w ramiona tego, który może unieść nie tylko twoje ciężary, ale także ciebie samego? Napisz: przyjmuję, Panie. Nie lekceważ mocy tego aktu wiary. Kiedy publicznie deklarujesz, że otwierasz swoje serce dla Boga, kiedy ogłaszasz, że jesteś gotów przyjąć to, co On ma dla ciebie, coś nadprzyrodzonego zaczyna się dziać w świecie duchowym. Warownie zaczynają upadać, kajdany zaczynają pękać, drzwi zaczynają się otwierać. Teraz, kiedy wyznałeś swoją wiarę, kiedy otworzyłeś swoje serce, Bóg chce objawić coś, co całkowicie zmieni sposób, w jaki patrzysz na swoją obecną sytuację. Słuchaj uważnie. Wszystko, przez co przechodzisz teraz, nie jest końcem twojej historii. Ten ból, który wydaje się nie mieć końca, on ma cel. Ta pustynia, która wygląda na bez wyjścia, ona przygotowuje cię na cud. Te drzwi, które się zamknęły i zostawiły cię zdruzgotanym, Bóg jest o krok od otwarcia drzwi o wiele większych, o wiele lepszych, których jeszcze nawet nie potrafisz sobie wyobrazić. Bóg nie marnuje niczego w twoim życiu. Każda łza, którą przelałeś, jest zapisana. Każda noc pełna udręki jest zamieniana w świadectwo. Każda chwila samotności przygotowuje cię na prawdziwe relacje, które są w drodze. Każde nie, które usłyszałeś, kieruje cię do tego jednego tak, które zmieni wszystko. Ale wróg nie chce, abyś o tym wiedział. On chce, abyś wierzył, że twoja sytuacja jest trwała. Chce, abyś patrzył na swoje okoliczności i dochodził do wniosku, że nie ma nadziei. Chce, abyś się poddał, zanim zobaczysz cud. On pracuje dniem i nocą, wkładając destrukcyjne myśli do twojego umysłu. Nigdy ci się nie uda. Nie jesteś wystarczająco silny. Nie zasługujesz na szczęście. Bóg o tobie zapomniał. Jest już za późno dla ciebie. Ale to jest kłamstwo, a Bóg błaga cię, abyś przestał wierzyć w te kłamstwa. Bo prawda, umiłowany synu, ukochana córko, jest taka, że jesteś dokładnie tam, gdzie Bóg zaplanował, abyś był w tej chwili. Nie dlatego, że On sprowadził twój ból, ale dlatego, że On użyje tego bólu, aby cię wypromować, aby cię wzmocnić, aby podnieść cię na poziom, którego nigdy byś nie osiągnął, gdyby wszystko było łatwe. Pomyśl o Józefie. Został zdradzony przez własnych braci, sprzedany jako niewolnik, niesprawiedliwie oskarżony, zapomniany w więzieniu, lata cierpienia, lata pytań: Boże, gdzie jesteś? Dlaczego to wszystko mnie spotyka? Ale Józef nie wiedział, że Bóg tkał mistrzowski plan. Każda niesprawiedliwość, każde rozczarowanie, każdy moment bólu ustawiał go dokładnie tam, gdzie miał być, aby zostać zarządcą Egiptu i ocalić nie tylko swoją rodzinę, ale całe narody.
A wiesz, co Bóg mówi do ciebie teraz? Synu, córko, ty jesteś moim Józefem w tym pokoleniu. Wszystko, przez co przeszedłeś, wszystkie zdrady, wszystkie niesprawiedliwości, wszystkie straty, ja używałem tego wszystkiego, aby przygotować cię na twój moment panowania, na twoje wyniesienie, na wypełnienie celu, który umieściłem w tobie, zanim jeszcze się urodziłeś. Bóg nie próbuje jedynie naprawić twojego życia. On przygotowuje cię na coś chwalebnego. Coś, co sprawi, że spojrzysz wstecz i powiesz: to było tego warte. Każda łza była tego warta. Każda walka była tego warta, bo doprowadziła mnie aż tutaj. Ale przemiana wymaga twojej współpracy. Bóg może dokonać cudu, ale ty musisz zrobić krok wiary. Bóg może otworzyć Morze Czerwone, ale ty musisz zacząć iść. Bóg może powalić mury Jerycha, ale ty musisz obejść je dookoła. A jaki krok Bóg prosi, abyś zrobił teraz? On prosi, abyś puścił kontrolę. Puścił tę osobę, która cię zraniła i której nie potrafisz przebaczyć. Puścił ten sen, który umarł i którego nie chcesz pochować, aby Bóg mógł wskrzesić coś nowego. Puścił tę urazę, którą karmisz, tę gorycz, którą pielęgnujesz, ten żal, który zatruwa twoją duszę. Bo dopóki twoje ręce trzymają się przeszłości, nie możesz przyjąć przyszłości, którą Bóg dla ciebie przygotował. Dopóki jesteś związany tym, co było, nie możesz wejść w to, co będzie. Dopóki patrzysz wstecz, tracisz możliwości, które Bóg stawia przed tobą. Bóg błaga, synu, córko, puść. Zaufaj mi. Wiem, że zostałeś zraniony. Wiem, że boisz się rozczarować po raz kolejny. Wiem, że wydaje się zbyt ryzykowne znowu wierzyć. Ale ja jestem Bogiem. Nigdy nie zawiodłem i nigdy cię nie zawiodę. To, co obiecałem, wypełnię. A wiesz, jaka jest obietnica, którą Bóg ma dla ciebie w tej chwili? Że twoje najlepsze dni dopiero nadejdą. Że twoja historia nie kończy się porażką, ale zwycięstwem. Że ludzie, którzy cię zlekceważyli, zobaczą twoje wyniesienie. Że drzwi, które się zamknęły, ustąpią miejsca bramom, które się otworzą. Że niedostatek zamieni się w obfitość. Że płacz nocy ustąpi radości poranka. Ale musisz wierzyć. Musisz wybrać wiarę, nawet kiedy wszystko wokół krzyczy coś przeciwnego. Nawet kiedy twoje oczy widzą jedynie niemożność. Nawet kiedy twój umysł podaje 1000 powodów, by się poddać. Musisz zakotwiczyć swoją wiarę nie w tym, co widzisz, ale w tym, kim jest Bóg. A Bóg nie jest człowiekiem, by kłamał. Jeśli powiedział, uczyni. Jeśli przemówił, spełni. Jeśli obiecał, możesz być pewien. To jest zagwarantowane. Nie ma znaczenia, ile to potrwa. Nie ma znaczenia, ile przeszkód pojawi się po drodze. Nie ma znaczenia, ilu ludzi zwątpi. Słowo Boga wobec ciebie się wypełni. Bóg chce, abyś zrozumiał coś bardzo ważnego dotyczącego tego momentu, w którym żyjesz.
Stoisz na rozdrożu. Są dwa kierunki przed tobą. Jeden kierunek to kontynuować tak, jak jest, dźwigając wszystko sam, walcząc własnymi siłami, próbując kontrolować wszystko, żyjąc w strachu i niepokoju. Drugi kierunek to całkowite poddanie, ufać Bogu całkowicie, odpoczywać w Jego zaopatrzeniu, chodzić w wierze nawet wtedy, gdy nie rozumiesz, żyć w pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Kierunek, który wybierzesz dzisiaj, określi twoje jutro. A Bóg jest tutaj z wyciągniętymi ramionami, błagając cię, byś wybrał drogę wiary, drogę zaufania, drogę poddania, bo właśnie na tej drodze jest życie w obfitości, które obiecał Jezus. Na tej drodze jest pokój, którego tak bardzo pragniesz. Na tej drodze jest spełnienie celu, jaki Bóg umieścił w tobie. Aby pomóc ci zrobić ten krok, Bóg w tej chwili uwalnia szczególną łaskę nad twoim życiem. Łaskę, abyś miał odwagę tam, gdzie czujesz jedynie strach. Łaskę, abyś miał wiarę tam, gdzie widzisz jedynie niemożność. Łaskę, abyś powstał tam, gdzie jedyne, czego pragniesz, to się poddać. Łaskę, abyś przebaczył tam, gdzie czujesz jedynie ból. Łaskę, abyś zaczął od nowa tam, gdzie widzisz jedynie ruiny. Napisz: ufam Tobie, Panie. Oddaję wszystko. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość, kogoś, kto walczy samotnie, kogoś, kto jest bliski poddania się, oznacz tę osobę. Dziś, w tej dokładnej chwili, podczas gdy oglądasz ten film, Bóg działa w obszarach twojego życia, których jeszcze nie potrafisz zobaczyć. On porusza ludzi, On otwiera drzwi, On przygotowuje spotkania, On orkiestruje okoliczności, On ustawia wszystko dla twojego dobra. I wszystko to dzieje się za kulisami, podczas gdy ty kontynuujesz swój dzień, często nie zdając sobie sprawy z tego, jak intensywnie Bóg pracuje na twoją korzyść. Bóg nigdy nie przestał działać w twoim życiu, nawet w chwilach, gdy wydawało ci się, że milczy, nawet wtedy, gdy modliłeś się i miałeś wrażenie, że twoje modlitwy nie przekraczają sufitu, nawet kiedy płakałeś i czułeś się całkowicie samotny, ponieważ Bóg był tam, działając po cichu, tkając cuda, których jeszcze nie możesz zobaczyć. To jak kobieta w ciąży, która przez wiele miesięcy nie widzi na zewnątrz żadnych zmian, ale w jej łonie dokonuje się niezwykły cud. Komórki się mnożą, organy się formują, życie jest tworzone, a nadejdzie dzień, w którym to, co było ukryte, zostanie objawione. Dzień narodzin, dzień manifestacji.
I Bóg mówi do ciebie dziś, że to, co nosisz w sercu, to, nad czym płakałeś, to, o co wołałeś, to, co deklarowałeś przez wiarę, jest teraz formowane w świecie duchowym i nadchodzi moment manifestacji, nadchodzi czas żniwa. Ale tak jak kobieta musi przejść przez proces porodu, aby zobaczyć dziecko, tak ty musisz przejść przez proces, który Bóg ustanowił, a ten proces często wiąże się z bólem, z presją, z chwilami, w których chcesz się poddać, bo wydaje się to nie do zniesienia, lecz właśnie wtedy, gdy ból jest najsilniejszy, jesteś najbliżej zobaczenia narodzin cudu. Dlatego nie poddawaj się teraz. Nie przestawaj wierzyć, kiedy jesteś tak blisko zwycięstwa. Nie wypuszczaj ręki Boga, kiedy zostało ci zaledwie kilka kroków do cudu. Nie porzucaj swojej wiary, gdy manifestacja już prawie nadchodzi, bo wróg zna Boży czas. I właśnie wtedy, gdy jesteś najbliżej swojego przełomu, on intensyfikuje ataki, aby zmusić cię do rezygnacji, używając ludzi, by cię zniechęcali, okoliczności, by wzbudzać w tobie wątpliwości oraz twoich własnych myśli, by przekonać cię, że jesteś naiwny, że nic się nie zmieni, że tracisz czas wierząc Bogu, lecz to wszystko jest tylko potwierdzeniem, że idziesz właściwą drogą, bo gdyby nic wielkiego nie miało się wydarzyć w twoim życiu, wróg nie byłby tak zdesperowany, by cię zatrzymać. Opór, z którym się zmagasz, jest proporcjonalny do błogosławieństwa, które nadchodzi. Bitwa, którą toczysz, ma rozmiar terytorium, które wkrótce zdobędziesz, a ciemność, przez którą przechodzisz, jest przedsionkiem chwały, którą Bóg objawi w twoim życiu. I gdy czekasz, gdy przechodzisz ten proces, Bóg cię kształtuje, pracuje nad twoim charakterem, wzmacnia twoją wiarę, oczyszcza twoje motywacje i przygotowuje cię do uniesienia błogosławieństwa, które dla ciebie przygotował, ponieważ On wie, że gdyby dał ci teraz to, co jest dla ciebie zaplanowane, bez wcześniejszego przygotowania, nie umiałbyś tym właściwie zarządzać. Pomyśl o Dawidzie, który został namaszczony na króla, gdy był jeszcze młodym pasterzem, lecz między namaszczeniem a koronacją minęły długie lata. Lata ucieczki przed Saulem, lata spędzone w jaskiniach, lata niesprawiedliwych prześladowań, lata pytań, czy Boża obietnica naprawdę się wypełni. Ale każda chwila na pustyni przygotowywała go do tego, by stał się królem, którego Izrael potrzebował. Każda walka z lwami i niedźwiedziami była treningiem do walki z Goliatem. Każdy moment oczekiwania budował w nim absolutne zaufanie do Boga, którego potrzebował, by prowadzić naród. A ty jesteś Dawidem tego pokolenia. Bóg już cię namaścił, już umieścił swoje powołanie nad twoim życiem, już wyznaczył twój cel, a teraz przygotowuje cię. I ten proces nie jest wygodny, nie jest łatwy, nie jest szybki, ale jest konieczny, ponieważ Bóg nie troszczy się jedynie o to, by coś ci dać.
On troszczy się o to, by cię przemienić. Nie chce tylko zmienić twoich okoliczności, chce zmienić twoje serce. Nie chce jedynie rozwiązać twoich problemów. Chce uczynić cię osobą, którą stworzył, abyś był osobą, która odzwierciedla Jego chwałę i wypełnia cel, do którego została wyznaczona przed założeniem świata. Aby to się stało, musisz współpracować z procesem, przestać się opierać, przestać narzekać, przestać zadawać pytania dlaczego, przestać porównywać swoją drogę z drogą innych, bo to, co Bóg czyni w tobie, jest wyjątkowe. Jego powołanie dla ciebie jest szczególne, a Jego czas dla twojego życia jest doskonały. Bóg błaga cię, abyś zaufał procesowi, abyś odpoczął, wiedząc, że On ma wszystko pod kontrolą. Abyś miał pokój nawet wtedy, gdy wszystko wokół wygląda chaotycznie, abyś miał radość nawet pośród próby, abyś miał nadzieję nawet wtedy, gdy sytuacja wydaje się bez wyjścia. Ponieważ prawda jest taka, że twoje okoliczności nie określają, kim jesteś. Ta rachunkowa zaległość, o której nie wiesz, jak ją spłacisz, nie definiuje ciebie. Ten związek, który się zakończył, nie definiuje ciebie. Ta choroba, która cię przeraża, nie definiuje ciebie. Ten błąd z przeszłości, który cię prześladuje, nie definiuje ciebie, bo tym, co naprawdę cię definiuje, jest to, co Bóg mówi o tobie. A co Bóg mówi? Że jesteś kochany bezwarunkowo, że jesteś całkowicie przebaczony, że jesteś wybrany z pełną intencją, że jesteś wartościowy nieskończenie, że jesteś synem, córką Króla Królów, że masz cel, że masz przeznaczenie, że zostałeś stworzony, aby robić różnicę na tym świecie. Ale wróg pracuje niestrudzenie, abyś o tym zapomniał. Chce, byś definiował siebie przez swoje porażki, a nie przez Boże obietnice. Chce, byś widział siebie jako ofiarę, a nie zwycięzcę. Chce, byś żył z mentalnością niewolnika, a nie dziecka Bożego. I dlatego Bóg błaga cię, abyś się przebudził. Obudź się do tego, kim naprawdę jesteś. Obudź się do tego, co Bóg już zrobił dla ciebie na krzyżu. Obudź się do obietnic, które On wypowiedział nad twoim życiem. Obudź się do autorytetu, który masz w Chrystusie. Obudź się do mocy, która mieszka w tobie dzięki Duchowi Świętemu. Obudź się do prawdy, która cię wyzwala. A jaka to prawda? Że nie musisz już żyć jako niewolnik strachu. Nie musisz już być kontrolowany przez lęk i niepokój. Nie musisz już nosić winy i wstydu. Nie musisz już akceptować przeciętności. Nie musisz już zadowalać się okruchami, kiedy Bóg przygotował dla ciebie ucztę. Jezus zapłacił już cenę. On już zdobył zwycięstwo, On już pokonał wroga. On już otworzył drogę, On już zagwarantował twoje dziedzictwo. Wszystko jest już dokonane. A teraz pozostaje tylko jedno, abyś uwierzył, abyś przyjął, abyś wszedł przez wiarę w to, co Jezus już dla ciebie zdobył.
I właśnie do tego Bóg w tej chwili cię wzywa, abyś wszedł przez wiarę. Przestał patrzeć na to, co widzą twoje oczy, a zaczął deklarować to, co mówi Bóg. Przestał mówić o swoich problemach, a zaczął ogłaszać Boże rozwiązania. Przestał definiować siebie przez swoją przeszłość, a zaczął iść w kierunku swojego przyszłego przeznaczenia. Bo od momentu, w którym zmieniasz swoje wyznanie, zmienia się twoja rzeczywistość. Od momentu, w którym twoje usta zaczynają zgadzać się ze Słowem Boga, aktywujesz twórczą moc tego Słowa w swoim życiu. Od momentu, w którym przestajesz zgadzać się z kłamstwami wroga, a zaczynasz deklarować Boże obietnice, zmieniasz atmosferę duchową wokół siebie. I Bóg daje ci teraz niezwykłą okazję, abyś dokładnie to zrobił. Abyś ogłosił coś nad swoim życiem, abyś wypowiedział słowa, które dotkną twojej przyszłości, abyś zadeklarował, że to, co Bóg powiedział, wypełni się bez względu na to, co przeżywasz w tej chwili. Napisz: dekretuję zwycięstwo nad moim życiem. To, co Bóg obietnicał, spełni się.